Zobaczcie w ogóle, że... Oh my god! On się tak szybko rusza! A on jest w ogóle jakimś robotem, ty. Wracamy do babci na pomidorówkę. Ale coś tu nie gra.
Juniorku, tu nie gra to, że nie zjadłeś pomidorówki. Chociaż widzę, że masz jakieś kąciki czerwone, czyżbyś zjadł azbest lol?
Pozdrawiam! No a teraz! Ale czekaj, babci chyba nie ma. Jest tylko dziadzio. No, siemanko, szydwanko, z tej strony Dami and welcome back to Granny True Story. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszej kochanej babci. Granny Chapter 2. Ale jak sami widzicie, nie nazywa się to Granny Chapter 2, tylko Granny True Story, ponieważ jest to mod od Polaka. Tak, dokładnie, moi drodzy, Polacy również modują Granny. I jest to mod od Łosucha, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Dał mi linka do tej gierki. Przetestujemy sobie tą gierkę, ponieważ oni mają multum modów. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Granny, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Łosuch. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Dobrze, moi drodzy, ja klikam play i jak sami widzicie, najprawdopodobniej jest tutaj tylko i wyłącznie Grandpa, bo Granny poszła robić pomidorówkę. Mamy difficulty normal, darker music, Grandpa moves with medium speed, quality oczywiście ustawimy na high i lecimy. After all, the Slendrina mods event, the last standing survivor appears in house of the unknown person which caused the break of reality. This is just the beginning. To jest tylko dopiero początek. Moi drodzy, z tego co mi... Coś już tam słyszałem, że coś upadło. To jest najprawdopodobniej mod, w którym musimy uciec helikopterem. Ale ten helikopter znajduje się na dole. I jest tutaj mega dużo dziwnych rzeczy, bo generalnie to nie jest tylko zamiana tutaj tekstur czy coś takiego, tylko tutaj gierka praktycznie została cała zmodowana. I teraz, moi drodzy, po pierwsze muszę sobie sensitivity zmienić na maksa, dokładnie. Jest git, bardzo mi się grafika podoba. I idziemy. Jak sami widzicie, jest to Granny Chapter 2. Nie ma Granny tak naprawdę, więc powinno być chyba spoko. I need a crowbar. Moi drodzy, jak zwykle tutaj potrzebujemy crowbar. Tutaj mamy hand wheel. Dokładnie tutaj, moi drodzy, jest krew. Tutaj w ogóle też krew wisi, nie wiem też w sumie dlaczego. Mamy tutaj, moi drodzy, żelazną damę. Pamiętacie żelazną damę? Żelazna dama była spoko. Dobra, i wejdźmy sobie może tutaj. Okej. Tu jest jakaś elektryczność i wydaje mi się, że ta elektryczność mi złapie i coś tutaj mamy. Special key. Tylko ten special key, moi drodzy, jest niebieski. Czy my możemy znaleźć tutaj, co jeszcze jest? Tu jest w ogóle kamera. Pamiętajcie, że Grandpa w Granny Chapter 2, on patrzy przez kamerę i najprawdopodobniej tutaj też będzie patrzył, będzie spoglądał na nas swoim żelaznym okiem. Pajączki. Jakie pajączki?
To są malutkie pajączki. Słuchajcie w ogóle tej muzyki, jak ona jest piękna, nie? Mega. Mega mi się podoba. Naprawdę bardzo fajna, nie? Dobra, tutaj chyba muszę wsadzić ten special key. Ale czekaj, co się stanie, gdy ja na przykład tego nie otworzę? Pójdę sobie nacisnąć żelazną damę, którą słyszy. Nie da się. Nie no, da się. Nie da się. Nie da się. Nie da się żelaznej damy załączyć, więc Grandpa tutaj nie zejdzie, tak czy siak. Pamiętajcie, że jest tylko Grandpa. Więc jest w sumie spoko. Grandpa już tam idzie, on mnie nie słyszy. Pamiętajcie, że on jest mega głuchy. On coś tam trzyma. Pamiętajcie, że on musi iść z duct tape. Wydaje mi się, czekajcie, bo ja już wiem, twórca mi pisał, że na dole znajduje się helikopter. Więc ja tak czy siak muszę to wyrzucić tutaj. Tylko jak wyłączyć ten prąd? Czy Grandpa to usłyszał? Grandpa tego nie usłyszał. Moi drodzy, możemy sobie na spokojnie iść. Tak, idziemy na spokojnie. I teraz patrzcie, tu. Door block is blocking doors from the other side. Widzicie? Coś blokuje z drugiej strony, więc tak czy siak stąd nie wyjdziemy. Słyszałem naszego zioma, czyli dziecko od Slendriny. Tutaj, moi drodzy, niczego nie ma. Wydaje mi się, że to będzie mega prosta gierka, ponieważ Grandpa nie słyszy. On się chyba teraz obudził nawet. On się może obudzić, bo dzwoni dzwonek, więc taka troszeczkę lipa. Oho! Granny! Czekajcie, czy on mnie usłyszał? Co my tutaj mamy? Zobaczcie w ogóle, że. Oh my god! On się tak szybko rusza! Ja się spodziewałem, że on będzie jeszcze w tamtym pokoju, ty! I się skupiłem na tym, co znajduje się tutaj. O.
Juniorski, jedziemy do babci na pomidorówkę?
No przecież właśnie przyjechaliśmy! Od Riomen Sukuna. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Ja jestem też w ogóle ciekawy, jaki tutaj będzie ending, jaka tutaj będzie cutscenka, czy my, moi drodzy, zostaniemy zabici przez dziadka? Tak, tylko przez dziadka, a nie przez Granny, bo Granny poszła robić pomidorówkę. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie wychodzimy jeszcze raz, miejmy nadzieję, że nie jest tutaj zablokowane i że będziemy mogli sobie na spokojnie stąd wyjść. Jest odblokowane, więc jest spoko. Grandpa, pamiętajcie, że on się respi u góry albo tutaj! Stop playing Slendrina Games? Czemu on tak powiedział? Czemu on tak powiedział? Stop playing Slendrina Games. Mamy tutaj w ogóle, patrzcie, a piece of picture. Nie wiem, gdzie się ukrywasz, Granny! To ma tutaj całkiem nowe, nowe słownictwo, zobaczcie. Weźmy sobie crowbar. Okej. Wyjdziemy. Tu jest zablokowane? Ale tu jest książka? O, zniknęło. Tam też coś mamy. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie on jest, nie? Co to w ogóle tu jest? To. Slendrina złapała najprawdopodobniej swoją matkę. Co to jest? Shoot Stunner. Coś nowego tutaj mamy. Całkiem coś nowego. Tu też jest git. A czy mamy piosenkę tą taką fajną? Nowa nuta jakaś leci. Co my tutaj mamy? Secrets of Developer Games. Granny, Granny, Slendrina and Slenderman. Oh my god! O nie!
You won't play Slendrina Games. Co on tam gada do mnie? Że ja nie gram w grę od Slendriny? Jak to nie gram w grę od Slendriny? Oh my god! Ja stąd uciekam. Jak to nie gram w grę od Slendriny, jak cały czas w nie gram, no. Ale no dobra. Rozumiem, że już dawno nie było Slendriny, ja uciekam, moi drodzy. The Twins, musimy sobie również pograć, ja muszę sprawdzić. Czekaj, sobie tu pójdę, tu. Cyk. Czy on wie, że ja tu jestem? Chyba nie. Miejmy nadzieję, że sobie stąd pójdzie. Tak, pójdzie, bo jeżeli on tutaj przyjdzie, no to nie będzie. Co my tutaj mamy? Chain cutter. Jakby co, to już wiemy, że tutaj jest chain cutter. Przeskakujemy na drugą stronę. I co my tutaj mamy? Tu jest zdjęcie. Tu nic nie ma. Tutaj również nic nie ma. Tutaj mamy ammo. Do tego stun chyba. Czegoś tam. Tu sobie mogę odblokować. Tu idzie znowu pajączek. Czy ten pajączek mi coś zrobi? Nie. Security key. Mamy security key. Ja mam w ogóle tam coś na telewizorze ma załączone. Czekajcie, moi drodzy. Z racji tego, iż on teraz śpi, my musimy poczekać na to. Właśnie teraz, na to. To ja bym chciał sobie wejść tu. Wydropić tutaj kluczyk. I mamy tak, patrzcie, co jest tutaj. Tu nic nie ma. I mamy, moi drodzy, kamery. Tu nic nie ma. To jest Granny 2 chyba, nie? Ja, to jest normalnie Granny 2. Dobra, wejdźmy na górę, bo wydaje mi się, że on tutaj za chwileczkę przyjdzie. Tutaj też mamy coś pozmieniane, chyba. Ja tylko wiem, że mamy tutaj handwheel. Something is blocking from the other side. Tu, a jakbyśmy tu otworzyli, to tutaj mamy weapon key. Tygryski lubią to najbardziej, ponieważ dostaniemy shotguna. Tyryryry. A tu? Tu muszę książkę odłożyć. A, dobra, i dostaniemy się tam. I tam chyba był glass fuse potrzebny, więc już prawie mamy wszystko. Tu jest chain cutter potrzebny. A on teraz sprawdza kamery. Dobrze, dobrze, że nie zszedłem, bo jakbym teraz zszedł, to by była lipa. Ale gdzieś tutaj mogliśmy chyba zeskoczyć, prawda? To mogę sobie zeskoczyć. On mnie teraz wykrył! On idzie po mnie. On mnie teraz wykrył, przecież on kamery sprawdzał. Co tu jest? The True Story of Granny 3. Okej, dobra, chyba będziemy mieli też takiego moda do ogrania, więc jeżeli będziecie chcieli, zostawcie koniecznie łapkę w górę. I czekaj, czy to zadziała? I chyba tu się odblokowało, nie? Nie no, dalej tu jest! Czemu tutaj takie rzeczy się dzieją? On tu jest, nie ma go tu. Tutaj go też nie ma. Chain cutter. Gdzie był chain cutter? Weapon key. W ogóle musimy iść po weapon key. Moi drodzy, jak weźmiemy weapon key, co on tutaj ogląda? Ty, co on tutaj coś ogląda? Jakiegoś youtubera chyba, z tego co mi się wydaje. Tutaj w ogóle też coś jest, nie mam żadnego pojęcia co. A już wiem, gdzie był, nie? Bo my mamy generalnie tego crowbara. Ja sobie go tutaj wydropię. Dobrze, że on nie słyszy, bo jakby słyszał, no to by była lipa. A tak to on jest po prostu głuchy. I mamy tutaj ammo. Dobra, a gdzie był weapon key? Weapon key był u góry? On zaś sprawdza kamery, bo jest pip, pip. Więc my, moi drodzy, musimy sobie wziąć teraz crowbara. Pamiętajcie, jak się w to grało, nie? Czy on to teraz usłyszał? Nie. Tutaj chyba to też się też dało otworzyć, nie? Kamera, jaka wielka. Co tu jest? Ammo! Okej. Tutaj coś otworzyłem. Danger. Angry run.
If you notice her. Uciekaj, gdy ją zobaczysz. A tutaj też pełno krwi. Boat key! Czy możemy uciec normalnie boat key, używając... Ale to będzie potrzebne do helikoptera, czy do czego? Bo już w sumie nie wiem. Idziemy tędy. Ale gdzie jest... Jak ja się mam tutaj... Aha, tak po prostu. I tam chyba będzie shotgun, nie? On tu już leci, tylko nie wiem z której strony, chyba tu, nie? On tu idzie! No. On do mnie powiedział stop! Słyszeliście go? Ja sobie to tutaj wydropię. Dobra, on teraz tutaj przyjdzie. A on jest w ogóle jakimś już robotem, ty. On jednego oka nie ma chyba. On chyba normalnie jednego oka nie ma. Wiecie dlaczego? Bo on służy w jednostce! Oh my god. The True Story of Slendrina 3, Granny 3, o uciekam, o no, on mnie zaraz złapie. Tu szybko do góry. I tu, patrz, cyk. Włazisz, on mnie nie złapie. Chyba nie mam nadzieję, że mnie nie posmyra po tyłeczku. Dobra, nie schwycił mnie. Nie chwycił mnie. Stary, gdzie był ten weapon key, nie? Bo ja zapomniałem, tu jest weapon key. Ktoś dzwoni, nie? On już chce żreć, ten typek. On teraz tańcuje sobie, więc my możemy sobie zejść na spokojnie na dół i w końcu będziemy mieli shotgun. No bo shotgun to jest to, co tygryski lubią najbardziej, prawda? Miejmy nadzieję, że ten shotgun jest w tym miejscu, w którym powinien być. I need a crowbar! Ale... Przecież ja crowbara zostawiłem na dole, a on teraz tu idzie chyba, nie? Tak mi się wydaje. Grandpa. Czy on wie, że ja tu jestem? Bo dziecko od Slendriny chce żreć. Dobra, poszedł. Ty nie zauważył mnie, on jest taki ślepy, że to jest niemożliwe. Stąd się wydostać nie da, bo myślałem, że da się też odbarykadować te okna tutaj i na spokojnie sobie wyjdziemy. W każdym bądź razie mamy crowbar, tu i co my tutaj mamy? Spark plug? Ale czemu my mamy takie przedmioty, skoro z tego, co mi wiadomo, helikopter jest na dole? Nie mam żadnego pojęcia. Ja sobie przejdę teraz tutaj i miejmy nadzieję, że już będziemy mieli shotguna, żebyśmy się mogli dziadzia pozbyć, bo dziadzio nie jest nikomu potrzebny, naprawdę. Dawaj, tutaj. Crowbar, crowbar. Co to jest? Ty. Co to jest? Stun Shutter. Ammo. Czy to jest do tego? I need a shoot stunner. A to jest, co to jest? Stun Shutter. Ty, to są dwa różne rzeczy, czy co? Tam już nic nie ma. Oh my god, oni tutaj wszystko zablokowali. Tu sobie mogę wyjść jakby, co? Pamiętajcie. Ale czekaj, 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 bo ja jeszcze sobie mogę otworzyć tu. Tutaj mamy helikopter key. Dobra, weźmy ten helikopter key, żebym ja już wiedział, że on tutaj jest, nie? On chyba tam chce coś żreć, słyszeliście go? Co za obesrołek. Rzucamy to tutaj. Ja nie mam żadnego pojęcia, jak tą elektryczność tutaj wyłączyć, ale jak sami widzicie, tam jest prąd i my się tam nie dostaniemy. Nie ma jak się dostać, nie?
Co ty robisz na moim bagnie?
Hejcze kankana. Od ziemnior. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Więc my, moi drodzy, weźmiemy sobie tutaj ten On zaś tańczy, tu on zaś tańczy. Więc możemy na spokojnie sobie tutaj wejść i co my... Jest! Jest, baby! Dziadzio! Granny! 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 Patrz go. Prawie mnie złapał, nie? Emo, emo, patrz. Bo wydaje mi się, że to Granny, Granny Slendrina and Slenderman. A, now I can escape with helicopter. Myślałem, że to będzie potrzebne tam do góry. A jednak nie. Dobra, ja sobie pójdę teraz... Oh my God. Tutaj to przecież też mogliśmy odblokować, nie? A tutaj coś jest? Pokaż mi to, ziomek. Czy tutaj coś jest? Padlock key. Padlock key. Czekaj, na razie sobie wejdziemy na górę, ale nie da się wejść na górę. Ty, co jest grane? Ej, nie da, ja da się wejść na górę, dobra, bo coś się zbugowało. Bo generalnie to ja muszę podejść teraz tu. Ja nigdy nie wiem, gdzie trzeba iść, nie? Ale ja muszę idealnie trafić, proszę. Nie, nie no, nie działa. Ej. A jak to ja mam teraz odblokować tutaj? Bo tutaj gdzieś powinien być... O, to jest zablokowane. To ja tam nic nie mogę... Ja w ogóle chyba nawet tutaj wejść nie mogę, nie? To co ja mam teraz zrobić, ty? Zejdźmy może na dół. Pff, mamy glass fuse. Ja sobie zobaczę, co gdzie tu jest. Bo jakby co, to go usłyszymy, tego naszego dziadzia. Wrench! Wrench był potrzebny u Bobasa. U Babysia od Granny, od Slendriny. Dawaj, ciepnij to tu. Tu mamy w ogóle, że to była Granny kiedyś. The True Story of Granny 3. On chyba zaś gdzieś tutaj spaceruje, nie? Tu chyba nic nigdzie nie ma, nie? Ale ja sobie, moi drodzy, wezmę ten tutaj stun gun, który nazywa się teraz Stun Shutter. Bo on tu jest. Stop! On w ogóle też swoje imię zmienił, tak mi się wydaje. Tutaj w ogóle też coś jest, tu. A to jest ta książka, dobra, czekaj, czy ja mogę sparaliżować to dziecko od Granny? Pa. Oh my god! Umarł. A przecież mnie tutaj ta wzięła, dlatego ja wrencha potrzebowałem. Karolina, ja zapomniałem o Karolinie. Ja sobie po prostu poszedłem. Ja nie mam już tego. Stop! Granny mi będzie... Grandpa mi cały czas będzie mówił. Stop! Moi drodzy, wy jak tam słyszycie, cały czas Slendrina płacze za swoim babysiem, bo został sparaliżowany. Ja cały czas ją słyszę, ja się boję, że ona tutaj za chwileczkę przyjdzie, bo... Ten mod jest... A on zaś żyje, ty! No to co jest grane? Ja nie mogę. Czekaj, to było tu, nie? Wrench. Dobra. Odkręcamy. Jest git, tu niczego nie ma. Więc mogę teraz na spokojnie patrzeć. Tylko ja muszę podnieść to. Dobra, on poszedł. Mamy to. I jest na spokojnie teraz, tylko czekaj, bo on gdzieś tu musi być, nie? Jak on tutaj, ja do niego, bo ja muszę zobaczyć, co tam się znajduje po drugiej stronie. Ja mam nadzieję, że... Może Grandpa tu gdzieś jest. Bo jak ja zabiję Babysia, to za chwileczkę Grandpa przyjdzie. Ty, ono tu! Idzie, patrz. Jak on wygląda? Ty, on jest pająkiem teraz.
Dostał drugi raz. Gdzie to jest? Ammo. Bo zaraz chwileczkę tutaj chyba dziadzio też przyjdzie, tak mi się wydaje. Tutaj, moi drodzy, mamy safe key. A gdzie był safe key potrzebny? Idzie dziadzio, wkurzony i to tak na maksa, nie? Dobra, dostał drugi raz. Ja sobie biorę to. Dropniemy tutaj. Slendrina po raz kolejny płacze, a ja wolę sobie, moi drodzy, podnieść teraz. Szybko, odsuń się! Tutaj, patrz. Safe key, bo najprawdopodobniej on chyba za chwileczkę się zrespi znowu po raz kolejny. Safe key. Ja już wiem, gdzie był safe key. Czekajcie, ja muszę sobie podejść tu. I tutaj był safe, prawda? Tu. Tu muszę szybko otworzyć. Cyk. Gasoline can. Czyli to jest kolejna rzecz. A tutaj co jest? Żelazne damy! Żelazną damę załączyłem, ty. Oni tutaj dali żelazną damę. O, widzisz, zaś żyje. Tutaj mamy kolejny przedmiot, moi drodzy. Gasoline can, to i to. I chyba już możemy. Nie no, padle. Helikopter key. Gdzie był helikopter key? Ja już go chyba tam wrzuciłem, prawda? Tak mi się wydaje. Ale wolę sobie na spokojnie podejść tutaj po raz kolejny po stun guna, ponieważ on mi się mega przyda. Dobra, teraz, moi drodzy, musimy poczekać na Grandpę i muszę pomyśleć, co gdzie było. Bo ja się skupiam na tym, co on sobie ogląda. O! <laughs> Grandpa i Granny. Granny i Grandpa. Fajnie się zmienili. Bo ja muszę się teraz zastanowić, bo tutaj się znowu wszystko pozamykało, bo ja znowu umarłem. Jakbyż inaczej. I ja gdzieś tutaj mogę. A, już wiem, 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 wiem. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo ja mogę użyć tego chain cutter i odciąć chyba tutaj prąd. Tu jest w ogóle choinka. Tak jakby za chwileczkę miała być święta. Gdzie jest Grandpa? On tu idzie, dobra. Ja sobie do niego strzelę, żeby się go pozbyć, bo mi się w ogóle do niczego nie przyda, nie? On w ogóle tutaj jest odgłos, jakbyśmy strzelali z shotguna. Ale moi drodzy, teraz ja sobie to tutaj wydropię. Weźmiemy sobie chain cutter, który mi się przyda najprawdopodobniej do wyłączenia prądu. Chain cutter. I najprawdopodobniej chain cutterem chyba też możemy odciąć tutaj prąd, chociaż nie jestem w 100% pewien. Ja, da się. Jest git. I tu już chyba prądu nie będzie. A tutaj też coś jest, patrz. Patrz to. Shoot, a to jest shotgun, a to jest shotgun. Dobra, dobra, dobra. Już czaję bazę, już czaję bazę. Gdzie jest to? Stun gun. Ja wolę sobie mojego stun guna wziąć, bo ten stun gun jest praktycznie zawsze do wykorzystania. Zawsze do wykorzystania, moi drodzy. A ja teraz sobie zejdę na dół, zobaczyć, czy przypadkiem nie wyłączyłem już tam prądu, bo jeśli tam. Ale czekaj. Zielone. A tu? Door is blocking from the other side, czyli coś nas blokuje od drugiej strony. Wydaje mi się, że już tutaj chyba prądu nie będzie. Patrz. Nie ma prądu, więc jest git. Teraz na spokojnie możemy iść. Chociaż może być tak, że dziadzio tutaj za chwileczkę przyjdzie, bo dziadzio przecież przychodzi karmić Karolinę, ale z racji tego, iż tutaj był prąd, to chyba tego jednak nie będzie. Moi drodzy, mamy helikopter, ale nie ma Karoliny. Czy ja mogę? Czekaj, tam też coś jest. Czy tam jest padlock key potrzebny? Czekaj, czekaj, czekaj. Bierzemy duct tape, musimy. Co myśmy tu mieli? Czy ja mogę w to wejść?
Dobra, nie ma Karoliny, jest git. Ja tutaj gdzieś coś miałem zrobić, nie? Tylko ja już jakieś któreś ze śmigieł miałem naprawić. Ale już nie pamiętam, które. Dobra, dropniemy to sobie tutaj. Tu w ogóle, co tu? Snowball? Ale to są, ale czekaj, bo to są chyba granaty, a oni to nazwali snowball. Czyli kulka śnieżna. Dobra, idziemy do Grandpa. Gdzie jest Grandpa? Albo pójdziemy do Babysia. Chociaż jak pójdę do Babysia, to Grandpa się zdenerwuje i nas zabije, nie? Pa. On tu jest, patrz. On nie wie, gdzie on jest, nie? Throw. A on i tak nie żyje. Wybuchło, no ale przecież baby się od Slendriny, on już i tak nie żyje, nie? You won't stop play Slendrina games. Dlaczego przestałeś grać w grę od Slendriny? Oh my. Ja tego nie podniosę, nie? Czy on tu jest? Nie ma go tu chyba, nie? On tutaj się boi wejść, bo tutaj... Co za typ. Dostał! Let's go! On znowu poszedł gone na jedną minutę. Weźmiemy sobie teraz oczywiście to, dropniemy. I teraz, moi drodzy, czekajcie, bo wydaje mi się, że tam był chyba helikopter key mamy. Więc to sobie zrobimy tutaj, ale najpierw muszę zatankować nasz helikopterek, który znajduje się w podziemiach. To nie wiadomo też w sumie dlaczego. Ja sobie podchodzę tutaj, tankujemy. Dobra, zostało zatankowane. Teraz bierzemy helikopter key. Tutaj możesz ciąć, nie? Bo już widzę, że dużo nagrywamy. I gdzie był helikopter key potrzebny? Tutaj chyba, nie? Tu, cyk. Engine start. I can't start the helicopter yet. Dobra, zostawimy to sobie tu. Duct tape. Ja tu jakoś muszę to... Śmigło. Tu? Ja, patrz, zadziałało. A to już teraz mogę? Patrz, helikopter key. Cyk. Proszę bardzo. Lecimy. Co się teraz stanie? Ta nuta, nie? W ogóle. Mam nadzieję, że ona jest bez copyrightów, żeby nie było sceny. <laughs> Nie tak się przeteleportowaliśmy u góry? Ale dlaczego? A czy będzie... Granny się pojawiła! Jak ona wygląda, ty? O co chodzi z tą Granny? Ona jakoś na różowo była ubrana. I ona się, moi drodzy, zniesmaczyła, że uciekliśmy helikopterem z tego, z podziemi. <laughs> Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Granny True Story podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!